Uh, check it. Yo.
Siemaneczko, witajcie, muszę ściszyć gierkę ziomeczki w kolejnym odcinku magicznej gry pod tytułem Fez. Jak zresztą zauważyliście, w poprzednim e, odcinku miałem mały problem z przejściem w jakimś tam etapie czy coś takiego. Po prostu nie zauważyłem, że jeszcze tu, gdzie teraz byłem, było kilka par drzwi. W tym pomieszczeniu znalazłem kosteczkę kolejną, której już nie muszę nawet teraz pokazać, bo już jej nie ma. A w kolei... No, musiał zaszpanować kubkiem, musiał, kurczę! Nie, no tak po prostu byłem spragniony. Mm, a w tym drugim pomieszczeniu przechodzimy do tego, do tej, do tego świata tam w tle. Nie wiem, czy teraz widzicie to, ale no powinniście to widzieć. W tle normalnie jest kolejny świat. Tam też jest właśnie... Jezu, dalej jest za głośno gra, Boże święty. O, dobra. Mm, tam też pójdziemy, ale jednak bardziej szczegółowo obczaimy ten tutaj klimacik, który... Klimacik? Ten tutaj właśnie chapter, że tak powiem, który... który nas zmylił jakoś w jakiś dziwny kolejne drzwi. W jakiś dziwny sposób chcieliśmy już uciekać, nie wiem czemu, ja chciałem. Mm, aha, sweet, tu jest kolejne tło. Tak jakby tło. Chodzi mi o to, że to co właśnie jest w tle, czyli kolejna, kolejna podmapa, że tak powiem. Czyli z tej, do której teraz idziemy, są dwie podmapy. Lecą. No tak jak to nazwałem, powiedziałem, taka moja nazwa własna. Ale u, no będzie ciężko. Coś tak już myślę. Wiecie co, zacznijmy od tej w tle. Ona wydaje się być mniejsza od tamtej. Wydaje mi się, że też tak właśnie jest. Poza tym, że mi się wydaje, oby tak było. Bo jeśli nie, to będzie już... Mm, wydaje mi się, że te klocki się posuwają w górę. Jakoś mam takie przeczucie. Jej, wiedziałem. Idziemy dalej. Żeby tam doskoczyć, trzeba zmienić perspektywę. Sweet. Teraz w lewo. Okej. Nie, sam nie wiem, gdzie chcę dokładnie wyjść. No okej, zaprowadził mnie najwyżej jak się dało, więc może z tego skorzystajmy. Czy po drodze nie było jakiś... Nie, po drodze chyba nic nie straciłem, nie ma żadnych pomieszczeń ani kosteczek ukry... Uuu, mamy klucz? Nie mamy klucza. Szkoda. Nie wejdziemy do środka. No mogę nawet spróbować, spójrzcie. Nie da się. Klikam górną strzałkę i nic. Mm, czy ja coś stracę wokół tego? Też nic nie ma, więc możemy od razu wskakiwać na kolejny chapter. A może raczej uuu, klocuszek, który mnie chciał zostawić w tle. Czemu tam... A, trzeba było połączyć takie buty. Nie wiem, czy widzieliście, ale te paski były oddzielne. O, znów trzeba było połączyć. Poczekajcie. Widzicie, są dwa oddzielne paski, zmienię perspektywę i jest to nagle jeden pasek.
Szybko, szybko! On wróci zapewne. Wiedziałem, że będzie wracał. Przeczuwałem to. Znów to przeczułem. <laughs> Znów to przeczułem. Nagle soundtrack się ścisza. Ciekawe z jakiego powodu. Mega. Hops. Jakie to jest mindfuckowe. Uwierzcie mi, że <laughs> to już mnie w ogóle teraz zmyliło. Że tak mindfuckowej gry jeszcze nigdy nie miałem w rękach. Uwierzcie, naprawdę. To strasznie ryje banie. Ja nie wiem, co tu się do tej, do tej pory dzieje. Znaczy, no wiem, ogarniam to, ale... Ale to jest naprawdę ciężkie takie do wyobrażenia sobie każdej możliwej perspektywy, jaka ci może spotkać. Jak, jak jesteś w jednym miejscu, to naprawdę nie da się przewidzieć tego, jak to, jak kolejna pozycja będzie wyglądała, bo naprawdę jest to strasznie trudne. I no bez jaj, naprawdę. A! Okej, zdążyłem. O, zasnął nasz słodziak na tej, na tym, na tym czymś, na tym klocku. No, wstał. Zauważył jednak, że dojeżdżamy. Tak jak powiedziałem, jest to gra, która jest taka totalnie na chillu. Jeśli jesteście fanem już tej gry, to dajcie tą łapkę w górę, pokażmy tym Minecraftowcom, że też takie inne gry da się grać. Nie tylko te Minecrafty do końca życia i przez całe życie i w ogóle forever. To pokażcie im też, że takie gierki też się liczą na moim kanale, pokazując to właśnie to, możecie dać łapkę w górę, czy też komentarz, że o, rezi, spoczko, nagrywaj dalej, fajna gierka. Bardzo to wspiera, naprawdę, szczególnie gdy nie nagrywam Minecrafta, bo, bo wtedy nie wiem na pewno, czy trafiam przynajmniej większość, większość osób, które mnie subskrybują, bo nie wiem, czy takie gry rzeczywiście nam się podobają. No ja nagrywając to myślę jednak, że kurczę, no może jednak im się spodoba, więc, więc to robię, ale kto wie, no. Co ja zrobiłem w ogóle? Aha, już wiem, dobra. Może idźmy pierwsze do drabinki i obczajmy, po co to mam robić. A, już wiem, dobrze. Trzeba obrócić, tylko pytanie, uuu, żeby to wszystko zadziałało. Yy, mindfuck. Momencik, muszę to ogarnąć swoim mózgiem małym. Eee, nie sięgnął! <laughs> Okej. Mhm. To może... A, już wiem chyba. Albo i nie. Albo i tak. W tą stronę. W tą stronę. Nie wiem, czy to pomoże, szczerze mówiąc. We will see.
Może pomoże. Na razie widzę tylko emitację i wiem, że coś tam w poprzednim odcinku, chyba w drugim, pominąłem jedną kostkę. Jestem tego świadom. Tak! Wiedziałem, że to trzeba z boku zrobić. Um, jestem tego świadom, powiedzieliście mi to, zauważyłem rzeczywiście, że naprawdę zostawiłem klocek jeden, nie wiem czemu, ale wow! Mm. I ten moment, chcielibyście taką, taką grafikę na koszulkę? Ten moment właśnie, którym teraz był? Złote promienie i tam nie byłby ten fez, znaczy fez to jest ta czapka, a ten nasz, y, zapomniałem jego imionka, kurczę. Nieważne, ale zamiast byłoby, zamiast ten, tego ziomka, który tutaj właśnie teraz stoi i skacze, e, byłbym ja na przykład i takie złote promyczki na koszulki. Chcielibyście taki fanarcik? Jeśli tak, to też dawajcie łapki w górę i komentujcie, że tak, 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 rezi, z chęcią takie koszulki byłyby fajne, nie wiem, no. Może komuś by się spodobały. Jak ja, jak ja sobie o tym pomyślałem, a raczej e, mogę nazwać to mój widz, to e, tego kogoś tak mogę nazwać, to wydaje mi się, że, że fajny pomysł to byłby, ale jeszcze was też o to wolałbym spytać. Co tu trzeba zrobić, koleżko, powiedz mi. Check this out, man! Okej. Na razie nic nie zrozumiałem. Hold! Okej. Wow, man! Awesome, guys! Hehe. O nie, znów te mindfucki. Eh. Dosięgłem. Ups. Hops. <gasps> Kosteczka, nie widziałem jej. Najlepsze jest to, że one emitują takie złote promyczki, ja tego nie zauważam w tej grze. Ta gra jest tak oczojebna, że tego też nie widać, naprawdę. Bez kitu. Wiele osób też zaznaczało to, że ta gra jest oczojebna. Mówiło, o, moje oczy, Remek, zmień grę! A z drugiej strony to, what? Wrobiłeś mnie! Ty, brzydalu. Okej. Au. Zdążyłem. O, duża kostka! To jest jakiś podstęp na sto procent. Jednak nie! O, i ten moment właśnie, tylko że tam by był ja. Nie byłoby kostki, nie byłoby... A może też by była kostka? Chociaż nie chcę aż, żeby to był aż taki klimat... A nie, może? Nie wiem, zobaczymy. Co to jest? Oczywiście, znów nie wiem co z... O! Okej. Żyję, żyję, żyję. Mam nadzieję, że żyję. Dzisiaj w ogóle będzie krótki odcinek, tak z piętnaście minut, ponieważ nie mam za bardzo czasu, naprawdę się śpieszę. Chociaż fajnie tak nawet wychillować na, na tak krótki czas w takiej fajnej gierce. Uwierzcie mi, że to jest miłe.
Co tam jest? <gasps> Porwał mnie, porwał mnie, porwał mnie! Wow! Yy, gdzie ja pole... O nie, zmieniłem w ogóle kompletnie chyba pozycję teraz przez to. Nie! Mogę wrócić? Gdzieś się znów teleportuję. I znów będzie ładowanie. Kurde, jeszcze dalej, albo bliżej, nie wiem. Albo jeszcze dalej, albo wróciłem. Wróciłem. Sweet! Okej, okej. Widać, autor to przewidział, że ktoś w to wejdzie, myśląc, u, ale będzie fajnie, jak wejdę. No i było fajnie, że mnie przeteleportowało do początku gry. Gdzieś tam do początku, nie wiem dokładnie gdzie, ale coś tam kojarzę. Kolejny portal, a zarazem... Auć. A zarazem drzwi były gdzieś tam na dole, troszeczkę niżej. Zaraz je obczaję. Znajdę i obczaimy ten kolejny, tą kolejną perspektywę, która znajduje się w tle. Pytanko, czy to była ta? Nie, to było pomieszczenie, Remciu. Więc wracamy, bo to było tam bardziej po lewej, już pamiętam. Trzeba było iść tam na lewo. O nie, czarna dziura! Co mam z tym teraz zrobić? Czarna dziura wciąga. O, nie wciągnęła mnie. <laughs> Nie wciągnęła mnie. Głupia czarna dziura. Mogę wam pokazać, na czym to polega ta czarna dziura. Normalnie jak się skoczy w nią, to... Woo! Pociąga i mnie nie ma. Tyle. Jej. Nie, nie pominąłem czegoś? <gasps> Drzwi. A, to były te drzwi, przez które wlazłem, okej. Spokojnie, Remek, spokojnie. Do góry. Mhm, jak? Możesz mi powiedzieć ja. Aha, dobrze. Doskoczę! Doskoczyłem. Bałem się, że nie doskoczę. Bluszcz, bluszcz, bluszcz. O Jezu. O Jezu! Już się bałem, że mi to mnie zabije. Jej, nawet się nie muszę ruszać. Samo mi to perspektywę zmienia. Ups, czekajcie jeszcze raz. Teraz! Teraz! Klocek był gdzieś. A, na górze, okej. <laughs> O nie, czarna dziura tam jest. Nie doskoczę. Teraz też nie. A teraz tak! Ledwo co. O, what? Co to jest? Punkt wyjścia, czy mi się wydaje? Nie. A, takie buty. No jeszcze raz, dawaj. What? Nie, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Okej, muszę tak w bok bardziej. Teraz! O! Jeszcze raz, muszę to, muszę to wyczuć, poczekajcie, muszę to wyczuć. Trzy, dwa, jeden. O, prawie, no. Oh man. Okej, jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden.
O, no miałeś bluszcz! O, i właśnie to się dzieje z człowiekiem, gdy wchodzi w czarną... O, no nie było tak łaty, nie? Trzeba było od razu to... O, man. Mój błąd. Teraz to jest zdecydowanie prostsze. Dziękuję, dziękuję. Jestem mądry, wiem. Przez O M. Mądry. O N, a nie O M. Mądry. Wyszło w ten sposób, ale nie, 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 nieważne. To, co mówię, jest nieistotne. Kompletnie. Dobra, idziemy teraz tam. Hops. Hops! To był duży s-, czy ja wróciłem w to samo miejsce? No man. Hops. O, tu już jest wyższy poziom jazdy. Wyższy, to było inaczej. Wyższa szkoła jazdy, tak to było. What? Au, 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 au. A! Nie no, działam potem sko- A, takie buty, takie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Szybko! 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 Aaaa! Jeszcze raz. Hops. Hops. Czekam na obrótkę. Hops. Jej. Udało się! To jest taki duży klocek, tak? To będzie łatwiej moim zdaniem wyczuć, kiedy on się obraca. U, tu jest ciekawie. Nie no, nie doskoczę. <laughs> Chciałem tak, wiecie, tak... No po co? Jak to będzie za chwilkę? Hops. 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 Yay, man. Good work. Fit work. Ha! Ha! O nie, czarna dziu-, mm, man. Ha! Ha! Jej! Dałem radę. Jestem z ciebie dumny. Jak on się nazywał? No kurczę, nie piszcie mi w komentarzach, ja to, ja to sam już się potem dowiem, ale... Kurczę, no zapomniałem. I za chwilkę kończę, bo już tak nie ma za bardzo czasu, kurde. I know, I know, man. Really? Jeszcze raz, o. Wow! Doskoczyłem. Uwaga, otwieram skrzynkę. Mapa! Super, nic tego nie czytam jak zwykle. Seriously.
Wydaje mi się, że lewy górny kąt oznacza to, że tam jest kostka. Prawa część mapy oznacza to, że tam jest... Ta kostka jest na górze bardzo. No, odwracając perspektywę o sto osiemdziesiąt stopni, tak sobie myślę, pokażą się klocki, dzięki którym mogę wejść do góry. Nie wiem, tak to odczytałem. Nie wiem, czy to jest prawda, czy, czy to kiedyś się sprawdzi, tak nie mam pojęcia. Który, ten to było. Wow! Okej, to było tu? Tak. Oh yeah, pum, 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 pum. O nie. Perspektywę trzeba będzie zmienić za chwilkę. Wow! Hops! <gasps> Prawie nie doskoczył. Nie, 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 w górę, w górę. Sweet! Kolejny jakiś chapter, bo tam widzę drzwi już. I ładne drzewka na górze. No spoczko. Okej, dałem radę. Ziomeczki, ja kończę na tych drzwiach, że tak powiem. U. Mm, mam nadzieję, że odcinek wam się, tak powiedziałem, spodobał. Piszcie odnośnie tej, tej koszulki, czy to rzeczywiście chcecie. Jeśli wam się odcinki Feza podobają, to mm, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. To nie z racji na to, że to już nie jest tak jak kiedyś, że łapka w górę, u, materiał się szybciej roznosi po sieci. Teraz łapki to już jest tylko i wyłącznie informacja, czy komuś się to podoba, więc jeśli nie chcecie, by to się roz, rozszerzyło na szeroką skalę, o kosteczkę nie zauważyłem. Mm, bo nie chcecie mi zrobić, że tak powiem, dobrze, to, yy, to oczywiście wiedzcie, że łapka w górę to jedynie jest satysfakcja autora tego filmiku, czyli mnie właśnie. Więc jeśli wam się Fez podoba, to koniecznie dajcie łapkę w górę. Ja postaram się robić ten materiał częściej z tej gry. To wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, na razie. Piszcie odnośnie koszulek. Koniecznie. Ładuje się kolejny chapter.